Hej wszystkim! Przyprowadziłam nowego klubowicza! Witam. Miło cię poznać. Mam nadzieję, że będzie się u nas świetnie bawiła. Ja też. Dobrze wiem, co się tu odwali. Masz tu babeczkę, nie to, że ja cię lubię czy coś. Baka! Dzięki. Hej, czy ty lubisz czytać? Cóż, przeczytałam Muminki i czytam książki Chilińskiej, więc powiedzmy, że lubię. Okej wszyscy, jak dobrze wiemy, zbliża się festiwal, do którego musimy się przygotować, żeby zwiększyć nasz klub. PandaFox, komu chcesz pomóc? Weź mnie, weź mnie, weź mnie! Chyba pomogę Yuri. Sayori, czy wszystko dobrze? Wszystko w porządku, tylko muszę iść na chwilę na stronę. Lepiej sprawdzę, co u niej. Tak jak myślałam, nie żyje, to było do przewidzenia, przynajmniej dla tych, którzy grali w grę. I teraz będzie się odwalało więcej powalonych rzeczy, na które i tak nie będę mieć zbytnio wpływu. Hej, PandaFox, czy chciałabyś ze mną poczytać książkę? Powal ją za 3, 2, 1. Zmieniłam zdanie, nie chcę już czytać. Chcę patrzeć tylko na ciebie i tylko na ciebie. Chcę ciebie. Czy ty chcesz mnie? Sama do końca nie wiem. O, to wspaniale! Po prostu wspaniale! Dwa zmarnowane dni później. Nie mam pojęcia, dlaczego ja stałam nad ciałem przez 2 dni, ale okej, zamysł twórcy. Hej, dzioci, co wy tam kombinujecie? O Boże kochany! Hej, gotowi jesteście na festiwal? Ojej. Widać, że się tutaj trochę pomieszało. Daj mi to naprawić. Nareszcie jesteśmy sami, tylko ty i ja oraz ta biała, niepokolorowana przestrzeń za nami. Ja masz mnie i co chcesz z tym faktem zrobić? Będziemy tutaj siedzieć, patrząc na siebie, wymieniając kilka słów, przeważnie o mnie. Na zawsze. To wszystko brzmi bardzo ciekawie, ale ja tak zbytnio nie chcę z tobą siedzieć na wieki wieków w animacji, więc sorry, ale nic z tego nie będzie.
Tym bardziej, że chyba nie jestem zainteresowana seksualnie dziewczynami. O, doprawdy? No to jak wyjaśnisz to? Ja tylko chciałam stworzyć post, gdzie zareklamuję mój filmik z Doki Doki, ale uznałam, że ten rysunek jest słabym pomysłem, więc zrezygnowałam z tego. A mimo to pracę zatrzymałaś, nawet kiedy może się wydawać trochę dwuznaczna. Czy ty mi właśnie sugerujesz, że jestem zboczona? Oj, nie, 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 ja tak wcale nie sugeruję, po prostu masz trochę zbyt bujną wyobraźnię. Aha, okej. A tak ogólnie to nie mam nic przeciwko, żebyś mnie rysowała. W ogóle możesz rysować jak tylko chcesz i tym podobne. Bo ja naprawdę doceniam tam różne obrazki z moją podobizną. Nie to, że ja jestem jakaś tam zapatrzona w siebie czy coś. Po prostu to przyjemne, jak ludzie ciebie tam rysują. No i problem z głowy. Hej, PandaFox, dzięki, że usunęłaś Monikę. Teraz będziemy razem na zawsze.